Uzależnienie od pornografii. Niektórzy uzależnieni zaczynają niewinnie, oglądając kilka magazynów i zdjęć. Często prowadzi to do nieodpartej chęci ciągłego oglądania materiałów pornograficznych. Oglądanie pornografii aktywuje część mózgu związaną z przyjemnością i wzmocnieniem. Nowe, ekscytujące doświadczenia związane z pornografią mogą wywołać silną reakcję nagrody w mózgu, podobną do tej występującej przy uzależnieniach substancyjnych. Nasze mózgi nie były przystosowane do takiej ogromnej ilości bodźców. Ewolucyjnie mózgi naszych przodków wystawione były na znacznie mniejszą liczbę bodźców w porównaniu do dzisiejszej dostępności pornografii. Nasi przodkowie prawdopodobnie napotykali bodźce seksualne głównie w kontekście rzeczywistych interakcji, co oznaczało konieczność rozmowy z osobą płci przeciwnej, aby otrzymać jakiekolwiek bodźce. Były one bardziej przewidywalne i mniej zróżnicowane niż obecnie dostępne w pornografii. Kiedy oglądasz pornografię, twój mózg jest jak dziecko w sklepie ze słodyczami, które może mieć tyle, ile chce. Początkowo wrażenia są niesamowite, ale z czasem zaczynają się pojawiać negatywne skutki. Powtarzająca się ekspozycja na pornografię może prowadzić do odwrażliwienia, kiedy mózg staje się mniej responsywny na te same bodźce. Uzależnienie od hazardu. Niezależnie od tego, co mówi internet, 99% hazardzistów nie przestaje grać, zanim nie wygra dużej kwoty. Kasyna i inne firmy potrafią oszukać i zmanipulować umysły, które należą do najbardziej złożonych rzeczy we wszechświecie, żeby grali jeszcze raz. Hazard wpływa na mózg w podobny sposób jak uzależnienia od substancji. Podobnie jak narkotyki, hazard stymuluje układ nagrody w mózgu, uwalniając dopaminę i inne neuroprzekaźniki związane z przyjemnością i wzmocnieniem. Oczekiwanie na wygraną i dreszczyk ryzyka przyczyniają się do uwalniania dopaminy, tworząc satysfakcjonujące doświadczenie dla mózgu. Z czasem mózg przyzwyczaja się do tego i zaczyna pożądać tej fali dopaminy związanej z hazardem, prowadząc do kompulsywnych zachowań. Dla hazardzisty nie ma większego szczęścia niż siedzenie przed automatem i ciągłe pociąganie za dźwignię. Za każdym razem, gdy obracają się bębenki, pojawia się dreszczyk oczekiwania. Czy to będzie ta wielka wygrana? To oczekiwanie wyzwala wydzielanie dopaminy w mózgu. Nawet jeśli osoba nie wygra, to niewielka przegrana, gdy symbole na bębenkach niemal ułożyły się w wygrywającą kombinację, wciąż aktywuje układy dopaminergiczne, utrzymując uzależnienie i chęć dalszej gry. Z czasem, gdy osoba kontynuuje hazard, jej mózg się zmienia. Stała stymulacja układu nagrody może prowadzić do odwrażliwienia, co oznacza, że potrzebne są coraz większe nagrody, aby doświadczyć takiego samego poziomu przyjemności. To może przyczyniać się do rozwoju tolerancji, gdzie osoba musi grać częściej lub stawiać wyższe stawki, aby poczuć taką samą euforię jak wcześniej. Zaczyna się od stawki 100 zł, a może skończyć na 110 tysięcy złotych na czarną. Uzależnienie od religii. W większości przypadków przekonania religijne i duchowe mogą dawać poczucie sensu i wspólnoty. Jednak w niektórych sytuacjach nadmierne skupienie się na praktykach religijnych może stać się problematyczne. Oznakami, że ktoś za bardzo angażuje się w praktyki religijne są brak szacunku dla innych poglądów, postrzeganie wszystkiego jako czarno-białe, denerwowanie się, gdy nie może wykonać rytuałów religijnych, zaniedbywanie ważnych obowiązków na rzecz religii oraz przebywanie wyłącznie z ludźmi ze swojej grupy wyznaniowej. To, co wyróżnia uzależnienie od religii od uzależnienia od substancji, to fakt, że samo zachowanie nie polega na przyjmowaniu narkotyku. Jednak kompulsywna potrzeba rytualnego wykonywania określonych zachowań religijnych, aby osiągnąć stan emocjonalnego komfortu lub duchowego haju, może aktywować podobne emocje. W przeciwieństwie do alkoholu czy narkotyków, których można całkowicie unikać, w przypadku religii całkowita abstynencja zwykle nie jest opcją ani czymś pożądanym. Dlatego uzależnienia od religii są podobne do uzależnień behawioralnych, takich jak hazard czy seks, gdzie celem jest umiarkowanie, a nie całkowite unikanie. Uzależnienie od alkoholu, biorąc pod uwagę fakt, że wątroba może czasami znieść ponad 30 lat nadużywania przed całkowitą rezygnacją i jak łatwo dostępny jest większość alkoholi, nie powinno dziwić, że jest to jedno z najczęstszych uzależnień na całym świecie. Z czasem osoby rozwijają tolerancję na alkohol, co oznacza, że muszą spożywać coraz większe ilości, aby osiągnąć pożądane efekty powszechne. Powiedzenie wśród alkoholików brzmi: zaprzestanie picia alkoholu wyrządza więcej szkód niż pożytku. I paradoksalnie jest to prawdą w pewnym sensie, ponieważ gdy spożycie alkoholu zostaje zatrzymane lub ograniczone, osoby mogą doświadczać objawów odstawienia, takich jak drżenie, nudności, pocenie się, niepokój, bezsenność, a w niektórych przypadkach drgawki lub majaczenie drżenia mózgu. Uzależnienie od samookaleczania się, początkowo angażując się w samookaleczanie, może aktywować naturalny układ opioidów w mózgu, czyli naturalne regulatory bólu prowadzące do uwolnienia endorfin, naturalnych środków przeciwbólowych organizmu, co może skutkować tymczasową ulgą lub euforią, ponieważ ból i cierpienie emocjonalne, które wywołały ból, są tymczasowo łagodzone.
Widzisz, mózg jest zaprogramowany do organizowania bólu od A do Z i w zależności od tego, jak bardzo jest, to im wyżej na liście, tym bardziej oryginalny ból jest często zmniejszony wraz z innymi uzależnieniami. Mózg przyzwyczaja się do zmian chemicznych związanych z samookaleczaniem, a osoby mogą rozwinąć tolerancję wymagającą częstszego lub poważniejszego samookaleczania, aby osiągnąć ten sam poziom ulgi lub euforii. Dodatkowo samookaleczanie się może być powiązane z innymi destrukcyjnymi mechanizmami radzenia sobie i strategiami regulacji emocji. Osoby mogą polegać na samookaleczaniu jako sposobie na radzenie sobie z przytłaczającymi emocjami, takimi jak lęk, depresja lub trudności związane z urazem. W okrutnym paradoksie akt samookaleczania może zapewnić tymczasową ucieczkę od bólu emocjonalnego lub poczucie kontroli w sytuacjach, w których osoby czują się bezsilne za każdym razem, gdy osoba jest pod wpływem stresu. Organizm w naturalny sposób będzie pragnął bólu, aby uwolnić endorfiny. Podczas odstawienia od samookaleczania osoby mogą doświadczać szeregu objawów fizycznych i psychologicznych.